Cześć! Po udanym ostatnim weekendzie wracam ze swoimi typami na Ligę Europejską. Na pierwszy ogień idzie Lipsk z Rangersami. Uważam, że mecz u siebie Lipsk będzie chciał rozegrać z jak największą liczbą strzałów na bramkę. Mecz na wyjeździe w Szkocji może okazać się bardzo ciężki, więc Lipsk będzie musiał wykorzystać dzisiaj swoje boisko. W meczach Lipska zawsze pada sporo goli, więc dzisiaj wybieram jeden przecinek pięć bramki w meczu po kursie jeden dwadzieścia. Do, do dubla dorzucam mecz West Ham z Eintrachtem i skupię się na ostrej grze Eintrachtu. Eintracht to drużyna, która średnio fauluje piętnaście razy w meczu. Na wyjazdach w Lidze Europejskiej gra bardzo ostro. Przebijali nawet granicę dwudziestu fauli na mecz. Dzisiaj stawiam na trzynaście fauli gości po kursie jeden dziewięćdziesiąt, co w sumie daje nam bardzo fajne podwojenie. Konkurs. Do wytypowania jest ogólna liczba bramek, która wpadnie w meczach półfinałowych Ligi Europejskiej. Do zgarnięcia dwadzieścia złotych do BETFAN dla czterech najszybszych osób z poprawną odpowiedzią. Powodzenia!